Gdzie są najpiękniejsze polskie stadiony? No nie wiadomo, no nikt nie wie jeszcze. Dlatego została powołana specjalna komisja, która ma sporządzić ranking. Właśnie ta specjalna komisja rusza ten ranking przygotować najpiękniejszych polskich stadionów.
Na Euro 2030.
I naszą pierwszą destynacją będzie Olsztyn, bo słyszeliśmy, że tam kilka bardzo ładnych stadionów jest.
Się dzieje.
Co, jakiegoś harlekina na drogę?
Nie, no kurwa, patrz. Kubuś Puchatek jest.
Niesamowite.
No niesamowite.
No to ruszamy na te Mazury, panie.
Ale jedzie szybko.
Na początek jakiś jeszcze gówniany stadion musimy minąć, panie Adrianie, żeby móc dopiero później oglądać jakieś eleganckie.
To się rozsypie niedługo samo.
No to jesteśmy, panie, na tych Mazurach, nie? No pociąg nazywał się Mazury, stacja końcowa Olsztyn. No to muszą być Mazury. Nie no, my przecież dobrze wiemy, że Olsztyn to jest Warmia. Dlatego pierwszym stadionem od razu, jaki zobaczymy, to będzie stadion zespołu...
Warmiak.
Tak, Warmiak.
Na Warmii to Warmiak musi być. Nie ma takiego zespołu?
No Warmia!
A Warmia, bez K.
Autobus numer 107 musimy złapać.
107 jedzie akurat.
O, ale nam się przyfarciło, od razu podjechał. Dawno nie siedzieliśmy, nie?
Następny przystanek.
Teraz przyjeżdżamy przez słynne Zatorze. A z czego słynie Zatorze? Kto znany pochodzi z Zatorza? Kto się tu wychowywał?
Te.
Adam Soroko jest z Zatorza. Wiedziałeś?
Tak, mam jego płyty wszystkie. To znany piosenkarz jakiś jest.
Adam Soroko o Zatorzu zawsze miał taką anegdotkę. Dlaczego Zatorze nazywa się Zatorze?
Bo jest za torami.
Bo na Zatorzu wpierdol dostaje się za to, że.
A, ojej. Bardzo fajne. Dobra, dobra, dobra.
I jesteśmy już na miejscu pierwszego obiektu, który wyląduje w naszym rankingu najpiękniejszych stadionów w Polsce. Jak długo utrzyma tę pozycję, to się okaże. Na razie będzie pierwszy, na razie będzie liderem.
Po zwiedzaniu.
Niezależnie od tego, co tu zobaczymy.
To jest chyba kolejowy klub sportowy, nie?
Kiedyś był kolejowy, teraz jest koleżeński klub sportowy.
A,
To jest kompleks sportowy w ogóle cały. Ale tam jest chyba główne.
komplet. No tak.
No napisz, że kochasz i już...
Nie, nie kocham.
No uwaga, wchodzimy na główny obiekt!
Yeah! Ale tu jakie kapselki ładne.
No. O kurde. Ja pierdzielę. Co to jest? No, takiego designu na stadionie to jeszcze nie widziałem.
Łomża, Tatra Okocim, Warka, Perła, Namysłów, Tatra, Łomża, Tatra.
No kurde. Czekaj, to jest coś napisane.
KKS Warmia Olsztyn. Ty 1945 2020.
O, Zatorze patologia. No kurde, mi się tu podoba.
Bardzo.
Ej, serio, bardzo fajny klimat tu jest.
No. No w cycki stadionik.
Trybunka zacna. Ten łuk też elegancki. Te trzy krzesełka mi się najbardziej podobają.
To dla gości.
To jest sektor gości. Teraz będzie bardzo ważna chwila. Ja półtora roku temu rozwaliłem swojego ostatniego drona,
Na boisku do Olkanu ząbki.
przypierdzielając nim w Jupiter w czasie meczu.
To trzeba być zdolnym.
Półtora roku nie podjąłem się kolejnego latania, ale dzisiaj jest ten moment. Jest nowy dron, nowy rok i nowy ja.
Proszę bardzo.
Odpalamy
Ziu! Ziu! O!
i coś się zesrało.
To może on ma kosić trawę, a nie latać.
Wojewódzki szpital, nie mogę latać chyba. No ja pierdzielę! Aplikacja pokazuje, że mogę tu latać, a tu pokazuje, że nie można. Bardzo mi przykro, panie dronie, ale trzeba będzie poczekać na debiut.
Tak.
No ale przynajmniej się przewietrzył ten dron. A z góry pewnie jest brzydki tak w ogóle.
Tego uroku.
A z dołu proszę bardzo, jaki ładny.
Oj, taki zawodnik idzie, zaraz będzie trenował.
Bramka niezła i te siaty takie naciągnięte jak nie wiem, Natalia Siwiec. No i jeszcze na drugą stronę trzeba.
Tak.
Trybunę z drugiej mańki zobaczyć. To jest dopiero elegancja. A tu, proszę państwa, jest tajne wejście dla dzików. Bo dziki mogą być trochę zaniepokojone, jak zobaczą płot, ale jednak płot jest dziurawy. I zaraz naszym oczom ukaże się. Ale tu musiało się kiedyś dziać na tych meczach, proszę. Ktoś nawet klawiaturę zgubił. To musiała być zadyma, nie? No klawiatura komuś wypadła. No. Tu jakiś element VIP-owski się pojawił.
Tu perła miodowa, koślak. Perła koślak.
Nie, no to na bank jest VIP.
To jest tak, to jest trybuna dla jakichś wyższych sfer.
Tutaj ktoś zgubił jakiegoś trzewika. O, przymierz.
Nie, damski, jak fiut. Jak jakaś pani zgubiła takie buty, to na Warmii są tutaj.
No tak, to fiut jest typowo damski.
To leżą sobie, tu nikt nie ruszy.
A to co jest, lampa?
No lampa, żyrandol, żyrandol tu masz go do sufitu tu.
Pierwszy obiekt komisja ma już za sobą. No weź pomachaj czymś. Ręcami? A czym innym nie możesz pomachać? O! Dobra, lecimy dalej. Bo to nie koniec atrakcji olsztyńskich. Ale ta ławka rezerwowych jest niezła. Jeszcze tutaj trzeba zdjęcie zrobić.
Na pewno.
To jest ławka rezerwowych na boisku B. A teraz czeka na stadion z innej dyscypliny w ogóle.
Karlingu.
Teraz, panie Adrianie, wypatrujemy stadionu lekkoatletycznego. Najstarszy stadion lekkoatletyczny w Olsztynie, tu gdzieś podobno jest.
Tu, w tych krzakach.
Stadion Gwardii. Kurde, no panie.
Uwaga, bo robię skok, robię skok.
Jak majtochy?
Pełna.
Panie, co my tu mamy? Ale tu musiały być kiedyś zawody. Jakby ktoś miał wątpliwości, to teraz widać, że to stadion. Trybuna pierwsza klasa, a jakby ktoś nie wierzył, że to jakaś aktywność sportowa była, to proszę bardzo, co ja tu żem przyuważył. Piłka! Tada! No tu grali tą piłką pewnie. W jakiej dyscyplinie lekkoatletycznej używa się piłki? Rzut piłką lekarską, o!
O!
Coś takiego było. Ale czy to jest lekarska?
Nie, to jakaś jest.
Jednak chyba do nogi.
Pan Adrian sprawdzi, czy to jest do nogi.
Do nogi.
Do nogi. Przeszła testy. Przed nami teraz będzie atrakcja turystyczna. Czekaj, chyba w lewo.
Panie, zlałem się w gacie z wrażenia.
Chyba że nie chcesz oglądać.
Czego? Gaci obszczanych?
Źródełka narzeczonych.
O, może narzeczoną znajdę w źródełku, będzie się topić, a ja ją wezmę i uratuję jak syrenkę. Gdzie jest to źródełko?
Niedaleko, 3 km stąd.
To chodźmy.
3 km stąd!
No mówię, chodźmy.
Nie no, jest chyba bliżej. Gdzie 3 km, to ja bym też czegoś takiego nie zaplanował. Ludzie, no, gdzie 3 km?
Tu chodzi o zdrowie.
No właśnie, więc dla zdrowia lepiej podjechać autobusem zawsze. Tu jest most Justusa i to źródełko jest 80 metrów od mostu, ale chyba po drugiej stronie. Jaka to rzeka?
No. Narew.
Łyna chyba, nie? Halo, to łyna czy nie łyna? Łycha. Gdzie jest to źródełko? Gdzie jest?
O, jest!
<laughs> Myślałem, że przejdziesz obok.
To jest źródełko narzeczonych. Być w Olsztynie i je umoczyć nogi w źródełku narzeczonych to jak nie być w Olsztynie. Pan moczy.
<laughs> Nie no, wygląda to źródełko, no.
Wygląda bardzo ładne źródełko.
No nie mówcie, że wygląda źle. Ja właśnie wyczytałem, że teraz do tego źródełka to młodzież podobno lubi sobie nasikać.
Nasik. Zimna woda. Zdrowa woda.
Pana orzeźwiło, tak?
Mnie orzeźwiło bardzo. O, potem to każda dziewucha będzie na mnie lecieć. Mocz orzeźwia.
Dobra, panie, prowadź dalej. Niecierpek himalajski tak wygląda. Ma taką łodygę, a to jest to.
No to tu jest to, to jest to, to zielone to jest on.
A nie to?
Nie, to jest deska.
To jest deska?
To jest deska z napisem, a to jest kwiatuszek pod deseczką.
A wiesz, gdzie teraz jesteśmy? I to jest osiedle...
Po jeziorze.
Nie, osiedle Kormoran to jest. Ja chciałem przeprowadzić taki eksperyment, czy na osiedlu Kormoran
Tak? Dostępny jest browar Kormoran.
można się napić piwa Kormoran, no. A na tym osiedlu to w ogóle powstała grupa tańca i pieśni o nazwie, no z Olsztyna kto jest taki najbardziej znany?
Kormoranki. Kleo.
Zaraz panu zaśpiewam.
Lepiej nie. Hannibal Corpse.
Vader!
A, wejdę.
No wszędzie to czuć ten death metal, nie?
Tak, nawet tamten piłuje. Nic nie odpisałem.
A ten ciągle w tym telefonie. Nie odpisała?
Nie.
No odpiszę jeszcze. Poczekaj. Znajdź coś, panie, bo suszy. No i zaraz będziemy wszystko wiedzieć. No i czego się pan dowiedział?
Nie chciały się umówić na randkę ta pani. No. Ja już jestem za stary dla nich.
O piwo miałeś zapytać.
A!
No i słabo nam poszło generalnie, nawet spotkaliśmy młodzież szkolną i oni nie wiedzieli gdzie. Gdzie można się napić piwa Kormoran na osiedlu Kormoran? No i nie bardzo. Podobno, ale tu zaraz obok, ze 200 metrów jest pub u kibica. I tam podobno można. Na razie namierzyliśmy food truck u kibica, a tu gdzieś jest pub. I co?
Chyba zamknięty jest. Bo tutaj jest łódeczka.
No zamknięte. No co robić, no zostało nam oglądanie tych stadionów, no. O, Jupitery widać. No, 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 no. Ale to dopiero będzie stadionicho. A tu pewnie nam nawet nie pozwolą wejść, bo to drużyna z bardzo wysokiej ligi tu gra. To Stomil Olsztyn. Tutaj pogrywa. W której są? W drugiej chyba, nie? No to wysoka. Tu jest napisane, panie, że tu restauracja jakaś jest na stadionie.
Może?
Restauracja Stadion. Akademia Anabel. Tu także ma swoją siedzibę. Panie tu się uczą tańczyć na rurze. I słusznie, bo to bardzo rozwijająca dyscyplina sportu jest, nie? Ja lubię oglądać czasem. Co, odpisała czy nie?
Co?
Odpisała czy nie?
Nie no.
Nie odpisała, no. Ach, te kobiety. Elegancko. A tak serio, nigdy tu nie byłem, a zawsze chciałem ten stadion zobaczyć, bo tu jest taki old school. Zawsze to chciałem zobaczyć. Nie, no zajebista to trybuna jest. I dla większości to pewnie jest gówno, ale mi się podoba. To niech nie wpadnie nikt na pomysł, żeby to modernizować. Nie wiem jak panu Adrianu. Aż za nie mówił, no kurde, no ja pierdzielę. Aż takie wrażenie to zrobiło?
Tak.
Kurde, jakby takie w Ekstraklasie były.
Wszystkie.
Same takie, no.
Wow.
No tak się zastanawiam, czy drona tu odpalać, no ale no tutaj, no stadion Stomilu to chyba wszyscy wiedzą, jak wygląda w sumie, nie?
No pewnie. A jak ci spadnie tam, to nie...
Na żywo robi wrażenie, a z tego drona to by jeszcze nie robił wrażenia, więc ja będę go odpalał. Widziałeś? Własnego alkoholu i narkotyków nie można wnosić. Pewnie sprzedają w środku, nie?
W kiosku pewnie mają.
A to już zdecydowanie trzeba w Olsztynie zobaczyć. Tada! Pomnik największej opony na świecie chyba, tak?
O.
Ta opona jest nawet większa niż moja opona.
Waga 5000 ton.
5000 ton to waży?
Nie, 5000 kilo. O, ile by z tego można było kondonów narobić.
Opona z drona to byłaby chyba sensowna, nie?
Też nie wolno.
Opona z drona. To dopiero byłby widok. Ale wam oszczędzimy tego widoku. Bo trzeba gnać na następny obiekt.
Który nie czeka. Nie czeka.
Trzeba było podjechać autem, no bo już się ściemnia prawie, już 14. A tu jeszcze tyle atrakcji przed nami. Na przykład teraz. Byliśmy już na obiekcie zespołu, który jest najlepszy w Olsztynie, a teraz będziemy na obiekcie, na którym gra zespół najgorszy. Jesteśmy na Dajtkach, na Daytonie tak zwanej i wchodzimy na obiekt zespołu FC Dajtki, który gra w klasie B, czyli w lidze ósmej.
Wow.
I sztuczna nawierzchnia, tak jak lubimy, nie?
Wszyscy lubią sztuczną nawierzchnię.
Nie ma tu jak sztuczna nawierzchnia w B-klasie. A to nie tylko B-klasa tu gra, bo tu gra chyba Naki Olsztyn, także to jest chyba okręgowa. Tu grają Stomilanki Olsztyn, to jest sekcja kobieca.
Dziewczyny?
Tak w sumie nie wiem, czy mi się tu podoba. W następnym miejscu się naradzimy i wydamy werdykt. No, mam nadzieję, że to miejsce będzie odpowiednie do wydania werdyktu. Ukiel. Ukiel to takie jezioro jest w ogóle.
Przejeżdżaliśmy obok tego jeziora nawet. Jest jezioro.
Ale najważniejsze, że Ukiel to browar. Browar Ukiel. Tak to wygląda. Bardzo przyjemne miejsce to jest, panie.
Tak.
Pomachaj. O, pan Adrian macha. To jest rzemieślnicze, lokalne piwko.
Możesz klapę to otworzyć.
Pary się boisz?
Ja pierdolę.
No jak teraz z tym stadionem FC Dajtki? Średni.
Taki plastikowy taki.
Plastikowa Biedronko.
No taki w szkole orlik, no kurwa, no taki.
Aż żal opuszczać, panie, nie?
Oj, żal.
Się w międzyczasie ściemniło, no ale już trzeba lecieć, no.
No.
Stadionów już raczej nie pozwiedzamy.
Bo ciemno.
To co tu robić?
To ja sobie krzepki.
Dawaj, dawaj, czasu nie ma. Zdrowie.
Aha.
Żeby pan sobie ptaka nie przysmażył na tym kominku. Olsztyn Zachodni, Olsztyn Zachodni. No, panie, jakieś podsumowanie by się przydało. Za podsumowanie. Za podsumowanie.
Tak, to był dobry dzień.
No dobra, no który stadion najładniejszy? No Stomilu czy Warmii, czy Dajtki?
No. Styl. 100 mil. Nie, zawsze się myli.
<laughs>
To zawsze mi się myli. 100 mil, no. No 100 mil, no wiadomo. 100 mil.
Zawsze jestem za stadionami zespołów z niższych lig, więc powinna być Warmia, ale nie, no Stomil ma klimat.
100 mil.
Warmia też ma klimat, ale Stomil ma klimat plus kibiców.
Klimat jakby
A klimat plus kibice, no ja pierdzielę, no to jest chyba to, co może być najlepsze, no. Stomil na pierwszym, Warmia na drugim, Dajtki na trzecim, a lekkoatletyczny to był taki bonus. Ale loty dronem to miałem niezłe dzisiaj, nie?
Dron zrobił film.
Warto było się spinać, żeby na ten wyjazd ten dron zorganizować.